Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami, a tak naprawdę to przychodzę z reklamacją, bo powiem Wam, że na Allegro jestem od trzydziestu, prawie trzydziestu lat i tam zdarzały się takie rzeczy, że tam y, jakaś paczka zaginęła albo no, towar przyszedł no, potłuczony, wadliwy, więc no, reklamację trzeba by uznać. No i zawsze byłam grzeczna i sprzedawca czy Allegro byli grzeczni. W przeciągu tygodnia, dwóch y, okazało się, że albo pieniążki mi zwracali, albo nowy towar. Zresztą zawsze było zapytanie, czy chcę pieniądze, czy nowy towar, y, czy ten sam, albo zastępczy. I zawsze było polubownie, mówię, tydzień, dwa i po reklamacji zapominałam, dalej leciałam. A tutaj, słuchajcie, zamówiłam te podkładki no, pod koniec stycznia, czy pod koniec lutego, no jakoś tak, także prawie pół roku, słuchajcie, reklamacja trwała i aż się sprzedawca zlitował. Bo Allegro stwierdziło, że no, że czemu to tak długo trwa? No słuchajcie, no długo trwa, bo ja czekałam na Allegro jakąś decyzję. Co miesiąc ponaglałam tą reklamację, miesiąc, miesiąc, miesiąc. Po pół roku, w, w, no, po pół roku już prawie się odezwali Allegro. Dlaczego to tak długo trwa? Dlaczego ja nic z tym nie robię? Ja mówię, ja nic nie robię, to wy nic nie robicie. No i w końcu te wszystkie wiadomości też szły do sprzedawcy i sprzedawca się ulitował i powiedział, że też pierwszą ma taką sytuację z Allegro. Co się zadziało? Słuchajcie, zamówiłam sobie takie wielkie, trzydziestocentymetrowe podkładki. Ostatnio kupiłam sobie dwie takie mniejsze, nawet nie wiedziałam. Mi się wydawało, że ja zamawiałam tylko dwie te podkładki, ale muszę sprawdzić, czy faktycznie e, trzy, czy po prostu nawet trzydzieści pięć jest centymetrów. E, czy, czy dwie, czy trzy, czy jedną dostałam już w gratisie za, za, za to czekanie. No w każdym razie są trzy. E, całe są ze sznurka, lewa i prawa strona i dwie są takie, ojejku, i dwie są takie na korku. One mają średnicę trzydzieści osiem, a z tej strony są po prostu takie ładne. I te będą po prostu na korku, na, yy, na ławę na zewnątrz, tam gdzie zawsze jak robimy gryla, to sobie um, kładziemy rzeczy. Mam tam obrusik, więc ta podkładka też będzie super, bo mi zawsze podwiewa ten wiatr. Także no ja jestem wdzięczna sprzedawcy. No i tu Wam zaraz napiszę, co ile kosztowało. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.